Jesteśmy pod Urzędem Miasta w Rybniku, gdzie aktywiści przede wszystkim z Wodzisławia Śląskiego prezentują nam kolejną odsłonę walki o rybnickie nutrie. Przypominamy, że rano opublikowaliśmy materiał, z którego wynika, że jedna z aktywistek, jedna z pań broniących rybnickich nutrii ma na swoim koncie zamówienie na kilkaset, a być może nawet więcej sztuk oskurowanych zwierząt, ale to nie jest osoba stąd, nie jest to osoba, która bierze udział w obecnym proteście. W tej chwili lokalni obrońcy praw nutrii wchodzą do Urzędu Miasta. Z tego co wiemy, mają zamiar spotkać się z prezydentem albo przynajmniej doprowadzić do tego spotkania w najbliższym czasie. Chcą też złożyć petycję. Jesteśmy w Urzędzie Miasta. Państwo, którzy protestują w obronie rybnickich nutrii, w tej chwili w starej części urzędu udają się do gabinetu prezydenta miasta. Będziemy im towarzyszyć w tym krótkim spotkaniu z prezydentem, jeżeli oczywiście prezydent lub ktoś jest na miejscu.
Dzień dobry.
Co się dzieje, że tak powiem, bo tak oczywiście wygląda.
Znaczy, jesteśmy stroną społeczną.
To możemy się też z radnymi spotkać, nie jest problem.
No.
Jeżeli jakie mają...
My jesteśmy stroną społeczną tej całej sprawy związanej z nutriami.
Aha.
I chcieliśmy, w związku z tym, że docierają do nas gło- różne głosy, prawda, że jest azyl już, ktoś jest chętny, że nie ma, że dopiero szukamy, że już jest przetarg zakończony.
Porozmawiać. To może zróbmy tak, bo wiem, że wczoraj była konferencja prasowa i była informacja cała podana, to może do pani rzecznik po prostu podejść.
No była, tak, tak. Tak. Nie jest pan prezydentem, a dlaczego mieszkańcy nie mogą?
No ale w tej chwili nie mogą, tak?
Tak, ja rozumiem, to proszę nas umówić.
No bo jest inne spotkanie.
To my się przygotujemy i proszę nas umówić.
No to może zróbmy w ten sposób. Ja wezmę namiary na panie i
Dobrze.
Pani mój telefon ma, nie?
jakiś numer telefonu podam.
Zagadamy.
No prosiłabym przypomnieć, dobrze?
Dobrze, pięć zero trzy
Okej.
A to tam nie idzie nas
zero trzy,
siedem
teraz wpisać?
tak?
pięć sześć dwa osiem jeden.
Jeszcze raz. pięć zero trzy.
siedem pięć sześć dwa osiem jeden.
Tak. Dobrze. Grażyna.
Do przewidzenia, nie?
Mhm. Dobrze, ale proszę mi teraz powiedzieć, pani Grażyna jest z mieszkańcami, tak?
No wszyscy jesteśmy w sumie, ja się tak
Bo wiem, jak mam...
Jesteśmy, jesteśmy ambasadorami Nutri.
przyłączyłam.
Jesteśmy mieszkańcami tego miasta i jesteśmy stroną społeczną.
Dobrze? Okej, no to zróbmy w ten sposób. Mam namiary do pani Grażyny.
Mhm.
Prezydent wyznaczy termin spotkania, to będę dzwoniła, dobrze?
Mhm. Tylko prosimy niezwłocznie, jak najszybciej, bo sprawa tam jest, bo
Tylko że my nie mamy za dużo czasu, nie?
Tak, tak.
tam, wie pani co, krótki, tam jest bardzo krótki, krótki termin, no będzie miała pani pewnie jeszcze dzisiaj, także proszę, proszę działać skutecznie, bo mieszkańcy, część mieszkańców tego oczekuje po prostu.
No oczywiście, no jak będę miała tylko taką możliwość, to oczywiście zaraz przekażę. Dobrze. No rozumiem. Tylko że też tak, tak jak mówię, przekazuję, najszybszą informację Państwo otrzymacie od Pani Rzecznik.
Okej.
Jest dostępna w tej chwili, także i tak jak mówię.
To znaczy, wie pani co, my nie chcemy słuchać, wie pani, opowiadań od pani rzecznik, tylko my chcemy rozmawiać ze stroną. Stroną jest miasto, a pani rzecznik jest pracownikiem magistratu. Także chcemy rozmawiać z prezydentem, wiceprezydentem bądź radnymi.
No właśnie, pan wiceprezydent też jest niedostępny?
Także,
Yy, też jest na spotkaniu.
no więc proszę to mieć na uwadze i proszę nas nie odsyłać do rzecznika, bo, bo my nie jesteśmy prasą, my nie jesteśmy prasą, tylko my jesteśmy częścią osób zaangażowanych w ochronę i ratowanie tych zwierząt.
Znaczy ja po prostu tylko po, przekazuję, jakie są kompetencje, tak? Także
Działamy też społecznie i
tak jak mówię, telefon do Pani mam i Pani odpowie, dobrze?
Znaczy my
Okej.
A do której, do której jest to spotkanie?
ewentualnie jeszcze chwilę zaczekamy do naszej.
A do której jest?
No nie mam podanej godziny, ale jeszcze na pewno potrwa, dopiero się zaczęło.
Dopiero się zaczęło.
Mhm.
To plakat możemy zostawić? Może to się przyda.
Czy ja ten plakat mam traktować jako pismo, które Państwo
Jak ktoś przyjdzie.
Niekoniecznie.
składacie?
Może to być jako pismo, tak, oczywiście. Nie będziemy się pod nim podpisywać, ale może jak ktoś to naocznie zobaczy.
No ja, jako pismo, no to nie mogę, bo nie ma adresata ani nie ma podpisu.
Aha.
To może
Także,
Możemy
wprawimy sobie w
także
napisać.
ramkę, bo niebawem to Rybnik niestety, ale będzie z tego bardzo znany, jeżeli coś zrobimy.
zostawię tylko, y, y, rozumiem, rozumiem, że Pani to zostawia, Panu prezydentowi przekażę.
Tak.
Dobrze.
Dziękuję.
W takim razie czekamy niezwłocznie na, na informacje wyznaczenia.
My będziemy jeszcze tutaj, poczekamy może jeszcze z pół godziny, czterdzieści minut, co?
Oczywiście, oczywiście.
Tutaj ewentualnie jest jakaś
Tak, zaczekamy i tak nam się nie spieszy.
Oczywiście. Nie ma sprawy, będę przekazywała.
szansa, nie, to po prostu. To dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Bo możemy też, że tak powiem, na zewnątrz wygłosić to, co mamy do powiedzenia i też będzie słychać.
Też no, wygłosić wygłosimy, tylko żeby nam tu nie uciekli.
Jak Państwo widzicie, lokalni obrońcy praw zwierząt dzisiaj nie spotkają się z prezydentem. Spotkanie nie było umówione, stąd pana prezydenta nie ma. W sekretariacie obrońcy dowiedzieli się, że takie spotkanie zostanie wyznaczone i zostaną wówczas poinformowani o jego terminie.
Urzędem Miasta w Rybniku chcieliśmy się spotkać z prezydentem miasta. Jesteśmy stroną społeczną sprawy rybnickich nutrii, żeby się dowiedzieć, jak rzeczywiście wygląda sytuacja, ponieważ docierają do nas sprzeczne sygnały.
Informacje.
Tak, Grażyna może...
No nie wiemy właśnie, czy, czy będzie azyl, czy nie będzie. Chcielibyśmy wiedzieć, jako społeczeństwo przyzwyczailiśmy się już do nich, pokochaliśmy i chcielibyśmy, żeby po prostu były w dalszym ciągu i też służymy z pomocą jako mieszkańcy.
Chcielibyśmy też usłyszeć, jak będzie wyglądało technicznie rozwiązanie tego, tej sytuacji, ponieważ ja jako mieszkaniec nie wyobrażam sobie, że te nutrie, które były tutaj przez nas wręcz utrzymywane przez ostatnie lata i wykorzystywane do promocji miasta, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że przyjeżdżają tutaj firmy, które będą je eksterminować. Dla mnie bardziej jest, właściwie rozmyślam w kwestii tylko i wyłącznie rozwiązań takich praktycznych. Czy te nutrie zostaną odłowione i będziemy tworzyć azyl, czy te nutrie zostaną wysterylizowane, zostaną w tym miejscu, w którym są. Nie dopuszczam takiej myśli, że w dwudziestym pierwszym wieku eksterminujemy jakikolwiek gatunek tylko dlatego, że byliśmy nieodpowiedzialni i przez ostatnie lata przymykaliśmy oczy na pewien problem. I nie szukałbym tu winnych, szukałbym, szedłbym w kierunku rozwiązań, rozwiązań praktycznych, humanitarnych. Broń Boże, nie mam tutaj na myśli żadnych form usypiania tych stworzeń. Mam tu na myśli opiekę, opiekę nad tą populacją, ewentualnie, tak jak mówię, wygaszenie tej populacji poprzez, poprzez ograniczenie jej rozrodczości, a nie poprzez, jeszcze raz podkreślam, nie poprzez eksterminację. Dziękuję.